Pamiętacie Maćka?
Są łamane prawa dziecka. Zadawanie na weekend, sprawdziany na poniedziałek.
Od pierwszego kwietnia nie będą zadania domowe obowiązkowe. I to nie jest prima aprilis.
Czy rzeczywiście, proszę Państwa, prace domowe nic nie dają i tylko kradną dzieciom dzieciństwo? W klasach jeden trzy nie wolno będzie zadawać do domu prac pisemnych i prac praktycznych, a w klasach cztery osiem w szkole podstawowej wolno będzie owszem zadawać, ale po pierwsze tylko dla chętnych i po drugie nie na stopień. Przyznacie Państwo, że jest to zaskakująca, mm, zaskakujący przekaz ze strony Ministerstwa Edukacji, które powinno dbać o to, żeby dzieci jak najwięcej, jak najlepiej się uczyły. Ministerstwo powołuje się na raport Instytutu Badań Edukacyjnych ministerialnego, który rzeczywiście pokazuje na jedno polskie badanie, w którym nie było przyrostu, a nawet był lekki spadek dość specyficznie mierzonych umiejętności edukacyjnych w zakresie języka polskiego i w zakresie matematyki w związku z większą liczbą zadawanych prac domowych. Jednocześnie ten sam raport podkreśla, że to jest wynik wyjątkowy, że większość światowych badań pokazuje na efekt prac domowych pozytywny, łącznie z badaniami polskich nastolatków, badaniu, słynnym badaniu PISA. Tyle, że ten efekt jest większy dla dzieci starszych, mniejszy dla dzieci młodszych oraz ma pewną taką cechę, że co za dużo to niezdrowo. To znaczy, jeżeli tych prac domowych jest bardzo dużo, to już efektu przyrostu nie ma. I B E powołuje się też na badania, które są w tym kontekście bardzo niebezpieczne, z których wynika, że dzieci z niższych klas społecznych, od domów o mniejszym kapitale kulturowym, mają w ogóle tendencję uciekania od prac domowych. Co oznacza, że jeżeli zostanie wprowadzona zasada tylko dla chętnych, to właśnie te dzieci przestaną po prostu odrabiać lekcje, a tym samym przestaną się rozwijać. W badaniach I B E jest bardzo interesujące, w tych samych cały czas badaniach jest interesu-, są interesujące dane o pracach nadobowiązkowych, czyli w gruncie rzeczy coś w tym rodzaju, co chce zrobić ministerstwo. Okazuje się, że takie prace zadawane przez nauczyciela i wybierane swobodnie przez ucznia dają bardzo pozytywny efekt edukacyjny. Więc jeżeli te dzieci mniej zdolne albo z gorszych w cudzysłowie domów, mniej zadbane, nie będą odrabiały, no to będą traciły w stosunku do tych bardziej zmotywowanych.
Ministerstwo najwyraźniej mówi tutaj głosem dzieci,
Zarządzam przerwę od prac domowych na zawsze.
co potwierdziła sonda obywatelska zorganizowana przez kilka organizacji społecznych, które po prostu poprosiły o opinię na temat prac domowych nauczycieli, nauczycielki, rodziców oraz uczniów i uczennice. Nawiasem mówiąc, jest zdumiewające, że Ministerstwo Edukacji Narodowej nie przeprowadziło takich, tyle że porządniejszych badań na reprezentatywnej próbie i nie sprawdziło różnych swoich y, zamierzeń. I na przykład na pytanie, czy prace domowe są potrzebne, czyli to, co kwestionuje ministerstwo, osiemdziesiąt trzy procent nauczycielek i nauczycieli i sześćdziesiąt cztery procent rodziców odpowiada pozytywnie, są potrzebne. To, co jest fascynujące, że wątpliwości mają tylko uczniowie i uczennice. Mianowicie trzydzieści siedem procent odpowiada pozytywnie, a pięćdziesiąt procent mówi, że nie, prace domowe nie są potrzebne. Tak samo jeśli chodzi o pracę na mm, yy, prace nadobowiązkowe, pracę tylko dla chętnych, to rozwiązanie jest popierane przez kilkanaście procent nauczycieli, dwadzieścia procent mniej więcej rodziców i grubo ponad połowę y, uczniów. Co to oznacza? To oznacza, że ministerstwo rzeczywiście trafia potrzebę dzieci, które są przemęczone, y, i artykułuje ich rewoltę, same się jednocześnie pokazując jako siła rewolucyjna. Ta sonda sprawdzała również, jak na taki ogólny nakaz zareagują te trzy grupy, grupy środowiska szkolnego. I okazało się, że nauczyciele, nauczycielki w osiemdziesięciu pięciu procentach mówią, że to oni i one powinny decydować, co jest zadawane. Rodzice tak mówią w sześćdziesięciu jeden procentach, a dzieci znowu są podzielone. Mówią trzydzieści procent powinni decydować nauczyciele, trzydzieści procent Ministerstwo Edukacji Narodowej. Dlaczego? Dlatego, że czują, że w grę może wchodzić zadań darowanie, które obiecuje im ministerstwo. To, proszę Państwa, jest jeszcze przy okazji poważna sprawa, dlatego że nauczyciele mocą karty nauczyciela, czyli takiego, takiej Biblii edukacyjnej w Polsce, mają prawo do samodzielnego, autonomicznego wyboru takich metod nauczania, które mieszcząc się w, no, w ogólnie przyjętych metodach, uważają za słuszne. Wprowadzanie rozwiąza- radykalnego rozwiązania metodą rozporządzenia jest, jak widać z tej sondy, odbierane jako naruszanie autonomii nauczycielskiej.
I w związku z tym skutek może być dokładnie odwrotny. Po pierwsze, może się okazać, że, że to rozporządzenie zostanie zbojkotowane, a jeżeli nie, to wywoła frustrację nauczycielską i ich bardzo realne trudności w realizacji programu y, nauczania, do czego są zobowiązani i zobowiązane. Czy zatem, proszę Państwa, prace domowe nic nie dają i rzeczywiście tylko kradną dzieciom czas? Badania tego nie potwierdzają. Ministerstwo zresztą nie sprawdziło, jak jest. Ministerstwo nie przedstawiło nam dowodów, porządnych badań po prostu, które potwierdzałyby taką tezę, a proponuje program, który jest bardzo ryzykowny i postrzegany przez szkoły, przez nauczycieli i nauczycielki jako odebranie im ich kompetencji. Wydaje się zatem, że to jest taki przykład, kiedy pewnego rodzaju populizm edukacyjny, oparty na, zresztą na odczuciach przede wszystkim młodych ludzi i dzieci, bierze górę nad poważną, mądrą rozmową na temat tego, jak lepiej uczyć. Jak Państwo widzicie, OKO.press krytykuje politykę edukacyjną w tym zakresie, prawda? Nie w ogóle, ale w tym konkretnym zakresie, który jest bardzo ważny. E, tak widzimy bowiem swoją rolę, że jak to się czasem nieładnie mówi, że media powinny się czepiać, czepiać się w interesie publicznym. I jeżeli uważacie, że takie czepianie się ma pewną wartość społeczną, wartość publiczną, to bardzo prosimy, wesprzyjcie nas wpłatą swojego półtora procenta podatku, bo warto wspierać niezależne media, które myślą krytycznie i chcą, żeby było lepiej na świecie.